Dzień dobry, powitam Państwa, tych, którzy śledzą uroczym pyszczkiem mojej Majluni, która niebawem też pewnie zmieni lokum. A to z tego względu, że tak trzeba, że każdy z Was, ludzie, zrobiłby podobnie, którzy kochają nawet w stosunku do własnych dzieci. Jeżeli ma wybór, a mam taki wybór, żeby dzięki oczywiście sercom ludzkim, mam taki wybór, że mogę im zapewnić to, że będą żyły jeszcze. Mnie niestety czeka wiele nieprzyjemności, a być może i śmierć. Tak jak mówię, nieustannie o tym rozmyślam. W moim życiu, znaczy miałby to być program, miałby to być kanał tylko o zwierzętach. Było 22 koty, 10 psów. Większość jest już we wspaniałych domach, pod wspaniałą opieką. Popełniłem mnóstwo błędów, bo, no ale cóż ja mogę powiedzieć, bo każde zwierzę, które się przynosi do domu, powinno się gruntownie przebadać. Ja nie wiedziałem kiedyś o takich chorobach jak białaczka, no ale wyobraźcie sobie Państwo, że miałem Najdi, takiego kotka. Zajechałem do pewnej pani doktor, nie będę nazwiska tu przez grzeczność wymieniał. No, powiedziała, no już się pan długo nie nacieszy tym kotkiem, ona ma białaczkę. No ja sobie wyobrażałem, że białaczka to jak u ludzi, rak kości. Nie wyobrażałem sobie, że to jest straszna choroba, która może zabić całą rodzinę. Dopiero eks-małżonka, kiedy przywiozła mi nieżyjącą już Binię, Balbinkę, po jakichś 3 miesiącach czy 2 powiedziała mi o tym, że to jest tak groźna choroba, że umierają zwierzęta. Kiedy zadzwoniłem do pani doktor, mówię, pani doktor, przecież pani wyraźnie wiedziała, ile ja mam zwierząt. Nie powiedziała mi nic pani, że to taka straszna choroba. No i co z tego? No.
Ale tak jak mówię, zostały mi 4 kotki i 2 pieski. Jeszcze raz apeluję, udostępniajcie, udostępniajcie te filmiki z tymi pieskami. Może znajdą gdzieś wspaniały dom, bo zasługują. Zresztą tak jak każde zwierzę, każde jedno zwierzę zasługuje na wspaniały dom, wspaniałą opiekę, miłość. A gwarantuję, że zwierzęta odwdzięczą się tym samym, bez względu na rodzaj, czy to krowa, czy koń. Ja myślę, że i kaczki, i kury, i wszystkie te zwierzęta potrafią się odwdzięczyć w należyty sposób, co można na to dowody znaleźć w wielu filmikach. Powiedzcie mi w komentarzach, bo ja jestem teraz w okropnym szambie. Jak już powiedziałem, jestem w odmętach, w takim szambo, to nie jest nawet muł, to jest sam gnój, ja jestem na samym dnie tego. Wygrzebać się z tego jest bardzo ciężko. No muszę to powiedzieć, ale czekają mnie ciężkie czasy, być może i więzienie, a raczej na pewno. Ale to jeszcze przed samym ewentualnie tym zdradzę całą tajemnicę, co się stało. W każdym bądź razie, każdą chwilę, którą przeżyłem ze swoimi zwierzętami, będę do ostatniego mojego tchnienia zachowywał w swoim sercu, bo to moi jedni z najwspanialszych przyjaciół, jakich miałem. Miłość, jakiej nigdy nie zaznałem nawet od swojej mamy. Byłem w 2 domach dziecka, w pogotowiu opiekuńczym. Przeszedłem wiele w życiu. Urodziłem się niepotrzebnie. Ojca swojego nie znałem. Miałem ojczyma, a w domu nie najlepiej. Pewnie najmłodsza siostra mojej mamy by powiedziała, że jak to szargam pamięć po mamie. Nie szargam, mówię tylko prawdę. Żyłem od dziecka w miejscu i domu, w którym alkohol był bardzo częstym gościem. I byłem bity i poniżany przez swoją mamę. Kopała mnie, ubliżała, szarpiąc za włosy, biła moją głową o ścianę. Przeszedłem wiele. Dlatego tak bardzo sobie cenię miłość i przyjaźń zwierząt i także i ludzi. Niestety Dopuściłem się wielu błędów w życiu. Nieraz zadaję sobie pytanie, co by było, gdybym miał inny dom kochający rodziców. Miałem ponad 50 ucieczek z domu. Zawsze to ja byłem winny. A ja po prostu tylko szukałem zacisznego kąta. Uciekałem najczęściej do rodziny. U cioci Irenki, którą traktowałem, siostrę mojej mamy, jak swoją drugą mamę. Znajdowałem namiastkę domu. Oczywiście jako dziecko nie mówiłem głośno o tym. Tak jak wiele dzieci ukrywają swoje tajemnice. Ale teraz, kiedy zbliża się mój koniec, nic nie stoi na przeszkodzie, aby wyjawić wszelkie prawdy. Tak, kajam się. I proszę też o przebaczenie ludzi, których kiedykolwiek w swoim życiu skrzywdziłem. Napiszcie, czy chcecie znać moją historię i moje życie. Jeszcze raz wspaniałą pokażę buźkę mojego koteczka, mojej Majluni. A tu jeszcze leży Dadadusia, Dadadusi. Nyna, znaczy Nynusia, tak, Nynusia tatusiowa tutaj, tak. Odchodzą moje zwierzęta, bo muszą. Nie jestem w stanie się już nimi opiekować. Ale odchodzę i ja powoli. I mam nadzieję, że odejdę. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję wszystkim, którzy trzymają za mnie kciuki. Powiedzcie, czy chcecie znać historię. Jak myślicie, czy z gnoju, szamba, więzienia i innych rzeczy można się wydostać jeszcze? Czy jest szansa dla mnie? Marnie to widzę. Nie widzę światełka w tunelu. Pozdrawiam was, moi kochani. Trzymajcie się i z całego serca życzę wam wszystkiego, co najlepsze.